Czasami są takie wyjazdy, gdzie zabieramy mnóstwo sprzętu, zdecydowanie więcej niż wiecie czego. A, i staramy się poważnie podejść do tematu, złowić jakąś dużą rybę albo nałowić ich znacznie więcej, przyłożyć się do tego wszystkiego na maksa. A są takie wyjazdy jak ten, kiedy zabieram dosłownie jednego bacika, a wiaderko, paczkę zanęty, paczkę białych robaków i ruszamy w zupełnie nowe dla nas miejsce. Ostatnio powalczyliśmy z tymi leszczami, mocno się przy tym spinając, a dzisiaj jedziemy na totalny relaks w miejsce, w które podpowiedział nam widz, także dzięki bardzo za to. Natomiast no wiemy tylko o istnieniu tej rzeki i wiemy, że trafiają się tam płoteczki, że da radę nawet o tej porze roku sięgnąć je batem. To dla nas najważniejsze, a które miejsce wybierzemy, czy dobre, czy nie, to już jakby rzecz drugorzędna. Chcemy złowić dzisiaj po prostu trochę płoteczek, póki nie wieje, bo około dwunastej ma się pogoda zmienić, póki nie pada śnieg, to posiedzimy, pobawimy się. Adam potrenuje o nagrywanie zbliżeń na spławik, a ja mam nadzieję pobawię się fajnie z niekoniecznie wielkimi płociami, bo dzisiaj nie wyniki, dzisiaj nie rekordy, a po prostu chill. Dojeżdżamy na miejsce, jak trafimy i wtedy się widzimy. Jesteśmy!
Jesteś na miejscu.
O, a propos, prawie koło urwałem znowu, ale to jest kawał wody. W ogóle się nie spodziewałem, że to będzie takie duże. Jest wędkarz, to już jest dobry znak. A, ale gdzie teraz nie mam pojęcia. Wiem, że gdzieś tutaj się parkuje. I będziemy szukać miejscówki. Ubieram się, bo nie jest dzisiaj za cieplutko. Bierzemy bata, ciężarek i przejdziemy się po prostu wzdłuż, poszukamy jakichś miejscówek. Spróbuję się wygruntować, zobaczę jak to wygląda i bez żadnej wiedzy spróbujemy znaleźć jakieś takie w miarę normalne miejsce. Zobaczymy. O. Gdyby ktoś pytał, czy są tutaj płotki, oto odpowiedź, nie wiem skąd się wzięła. Ale są, widzieliśmy ze dwa spławy uklei, co nie wróży za dobrze, bo nie mam nic grubszego niż białe robaki. No i tak sobie spacerujemy. Fajne, duże zakole. Woda dosyć wysoka, no ale chyba tutaj spróbuję najpierw. Właśnie się znowu coś spławiło.
Teraz widzę tam wypłycenie. No nic, zobaczymy. Wygruntuję się tutaj. Jeżeli będzie za płytko, to przyjdziemy jeszcze kawałek dalej na jakąś prostkę. Tam spróbuję znaleźć takie miejsce, chociaż ze dwa trzy metry a powinno w zupełności wystarczyć. Ale jest życie, to najważniejsze. Dzisiaj frajda, nawet jeżeli to będą takie płoteczki. Dzisiaj naprawdę minimum sprzętu, no ale to, że zapomniałem gruntomierza, nie jest celowe. Ale poradzimy sobie zaraz. Mam tutaj czterogramowe oliwki z taką gumowaną rurką w środku. I za tą gumową rurkę bardzo leciutko tylko zaczepiam. I to nam posłuży jako gruntomierz. Dobrze jest. Jeszcze muszę robić głębiej. W tym momencie mam ze trzy metry na kiju. I zobaczmy. Prawie idealnie. Prawie idealnie. Także myślę, że spoko głębokość. No, tak jak mówiłem, dzisiaj nie robimy szalonych wyników. Nic nie wiem na temat a, tej rzeki, także też nie będę kombinował, szukał jakiejś przygiętej trzcinki albo rozsypanej kukurydzy po brzegach. No idealnie. Także myślę, że zatrzymamy się tutaj. Zaraz skoczymy do samochodu po resztę rzeczy. Tak jak mówię, dosłownie fotele, wiaderko, minimum sprzętu i po prostu jak tutaj po dwóch, trzech kulach zanęty się niewiele będzie działo, to poszukamy dalej. Tutaj płycej. Dwa fotele, ręcznik, wiadomo po co, jedna otwarta glina, jedna zanęta. No i tak wygląda minimum sprzętu Ejsika. Jednak siatkę bierzemy, w razie gdyby tutaj naprawdę jakieś fajniejsze ryby podeszły. Wiaderko z drobiazgami, trochę rzeczy do nagrywania, dwa fotele i tyle. Minimum sprzętu. Oj, ejsik, ejsik. A ja nie dam rady?
Dobrze, że nagrywasz. Francja, elegancja. I zanęta banalnie prosta i zrobiona w super amatorski sposób. Jedno wiaderko dosłownie, wszystko wsypuję od razu i glinę, i zanętę. Jednocześnie to namaczam trochę, może pinki dorzucę i tyle. Hemp, czyli konopia. Doskonale wiecie, że rybki też lubią. Do tego kilogram, resztka lekkiej fiderowej gliny. I gdyby nie to, że widziałem już ze trzydzieści spławów takich rybek, to zostawiłbym tą mieszankę w ten sposób, ale z racji tego, że jest tutaj przynajmniej takiej sieczki naprawdę bardzo dużo, to to rozrobię i za chwilę dodam jeszcze trochę ciemniejszej i cięższej gliny, tak żeby tej mieszanki rzeczywiście było dużo. Glinę z zanętą od razu. Tam się górek za głowę łapie. Ale to pachnie. I niech to chwilę napije się wody, potem dodam rzeczywiście tą glinę, ona jest już wstępnie a, mokra, także nie będę musiał tego domaczać, dodam tą glinę, ulepię parę kulek, ale najpierw w trakcie, jak ona dochodzi do siebie, spróbuję już zarzucić po prostu na robaczka i zobaczymy, czy wydarzy się coś bez nęcenia. Dwie pineczki na start. Jedna czerwona, jedna biała. Zobaczymy w ogóle, jak to dno wygląda, jaki jest nurcik, to bo to jest rzeka, no ale już widać, że prawie nie płynie. No i zobaczymy, czy będą jakiekolwiek branka od razu. Sieczki na pewno jest sporo. A czy będą chociaż jakieś takie dwudziestki, dwudziestki piątki? To już się okaże. A tutaj, proszę bardzo, <laughs> pierwsza rybka. No nie jest to okaz, ale łowiłem w życiu mniejsze i też się z nich cieszyłem.
Jest życie, była płoteczka, było branko, ale trochę donęcam. W zasadzie zanęcam. No to pierwsze kule. Z dwóch powodów. Po pierwsze, no bo chcemy rzeczywiście, jak to mają być tak nieduże ryby, to chcemy ich przerzucić sporo. A po drugie, bo też nie mamy za wiele czasu. Dzisiaj jest dużo zimniej, chyba najzimniejszy dzień w ostatnim czasie i jutro też już ma być znowu cieplutko. Ale dziś jest rzeczywiście zimno, a do tego za jakieś dwie trzy godziny ma być śnieżyca i dosyć mocno ma zacząć wiać, także nie mamy za wiele tego czasu. Ale też nie będę szalał z zanętą. trzy cztery kulki, ale bardzo nieduże, bardzo lekko zbite, bo ewidentnie jest tutaj sporo mułu. Także żeby zrobić taki placek a trochę większy, żeby te kule nie wbiły się w ten muł, nie zginęły w nim. A, a powinno to przyciągnąć ryby. Dosłownie takie cytrynki. Zestaw do wody. Ale branie, piękne. Rybka maleńka, sporo mniejsza, ale spławik zniknął prześlicznie. Także poza frajdą dla Isika, to dzisiaj, tak jak mówiłem, szkolenie dla Adama złapania ostrości na spławik. To nie jest łatwe, a chcemy to pokazywać regularnie. Już następne cyknięcie. Także trochę się pobawimy w ten sposób. Piękny strzał. Wariatka. I już cyknięcie. Uuu, prawie duża.
Dobra, jednak weźmiemy siateczkę. Długa, głęboka. A na koniec po prostu zobaczymy, ile tych ryb się udało złowić. Tu ją wepchnę dosyć głęboko, żeby te płoteczki tam naprawdę miały mnóstwo, mnóstwo miejsca. No niestety obok worki po zanętach. Odłowimy od razu. Widać po brzegach, że te miejsca są uczęszczane przez wędkarzy. Chociaż wędkarz to mocne słowo, jak na ludzi, którzy tak śmiecą. No i rzeczywiście, jeżeli się okaże, że tych brań jest tak dużo, to zaraz wrzucamy w Google jakiś sklep spożywczy. Kupimy kukurydzę. No. Oto ta duża na pewno tak delikatnie bierze. Dawaj. Jest. Naprawdę trochę powalczyła. No, to już jest sympatyczna płoteczka. No, nie będziesz miał łatwego zadania. O, krąpik. Uuu, pierwszy w tym roku. Mamy pół godziny przerzucania takiej sieczki. Od dziewiątej otwierają sklep, gdzie mam nadzieję dostaniemy kukurydzę. Teraz się okaże, że takich płoteczek złowię więcej niż na ostatnim filmie leszczy, ale nie powiem wam ile, bo tego filmu jeszcze nie widzieliście. Mam nagrany jeszcze jeden odcinek z leszczy, z zawodniczego podejścia, gdzie na koniec ważę wszystkie ryby. Ale to zobaczycie dopiero po płoteczkach. Kijek to Katsudo Slim Pole siedmiometrowy. Ta sama wędka, na którą łowiłem leszcze i liny w zeszłym sezonie. Radziła sobie idealnie z naprawdę fajnymi rybami. No a z takimi płoteczkami też już trochę frajdy. Jak jeszcze dojdzie kukurydza, jak one złapią z pięć siedem centymetrów więcej, a będą brały tak jak teraz. O, patrz. Ta jest fajna. Ta jest naprawdę fajna, grubiutka. Ależ zabawa. O to właśnie chodziło.
O, no to lecę po kukurydzkę. Dzień dobry. Kukurydzę konserwową dostawę. Ach, uratowani. Kurczę, no mogłoby tylko przestać padać, bo miała być dzisiaj straszna pogoda. Miało dzisiaj lać, potem wiać i śnieżyca, ale gdzieś dopiero od dwunastej, dlatego przyjechaliśmy tutaj, dlatego taka spontaniczna akcja, takie luźne łowienie. Także mam nadzieję, że to tylko przejściowy deszczyk póki co i jeszcze te trzy godzinki będziemy mieli zabawy. I teraz tą kukurydzą mogą być fajne rybki. Z ekscytacji zapomniałem gumaków założyć. O, takie maleńkie kuleczki. Wolę, żeby to zasmużyło tutaj, ściągnęło drobnicę. Mamy teraz kukurydzę. Nie będzie to tak przeszkadzać. O, nie dadzą zanęcić. No, pierwsza kukurydziana, malutka. Mm. Mm. No i zobacz. Troszkę rzadsze brania, ale już taka sympatyczna, naprawdę. Znowu mnie oszukuje. Uuu. Proszę pana. Wzdręga. Ładna wzdręga. Już, już podbierakowa. Ale wstrążka. Wzdręga piękna, ale akurat mieliśmy małe problemy techniczne, już ogarnięte. Także kawka, wracam do łowienia. Na koniec wam ją pokażemy jeszcze. Uff, no troszkę za zimno.
Adam poszedł po sprzęt do gotowania i przy okazji trochę na zwiady, bo tam naprawdę już z piętnaście samochodów jest. I wszyscy siedzą po tej drugiej stronie. Jak zajechaliśmy, był tam jeden wędkarz, drugi zaczął wchodzić tutaj na tą stronę. No a do tego znaleźliśmy na brzegu niestety trochę śmieci, rozsypaną kukurydzę, także tutaj po tej stronie też łowią. A czemu dzisiaj tam są wszyscy? No to jest taka zagwozdka, no przyjechaliśmy zupełnie w ciemno. Mieliśmy tylko informację, że po prostu na tej rzece można połowić, w tym miejscu można zaparkować. No i kto wie, czy nie wybrałem jakiegoś fatalnego miejsca, no ale nie ma to większego znaczenia, co prawda teraz się trzęsę jak galareta. <laughs> Bo właśnie chciałem tylko dodać, że no nie ma to większego znaczenia, no bo biorą te rybki, są całkiem spoko. I gdyby było naprawdę trochę cieplej, gdyby ten deszcz nie padał, byłoby idealnie. Co tam w szefie kuchni dzisiaj?
Na rybach najlepsze jest to, że nawet jak się gotuje badziewie, to i tak smakuje.
Wybaczcie, że nie z dużej kamery, ale pada, chcemy ją trochę pooszczędzać.
No dzisiaj.
Także tylko GoPro, kawka, omlecik. Mm. I zamarznięte ręce.
Aha, szynka szarpana.
Tak, nawet noża nie mam.
Niekrojona. Nie mam pojęcia, czy to się będzie dało jeść. Ale już prosto z patelni pójdzie do brzuszka. Wierzę, że to się uda.
To musi się udać.
To
Aaaa, zrobił to. O, branie, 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 branie. Prosto na patelnię. Smaczności.
nie spodziewałem się.
Dobre.
Tak dobre, no.
Aaaa, fajka. Niektórzy sobie odpoczywają, a ja idę do roboty. Łowić płotki. O! O! Nie!
O nie.
Nie! Ale to było rybsko, człowieku!
Na grubso, no.
Fajna. Płoteczki cały czas biorą. Raz trochę mniejsze, raz trochę większe.
Ale dochodzi jedenasta i według naszej prognozy ma być już tylko gorzej. Coraz mocniejszy wiatr, coraz mocniejszy deszcz, a za chwilę również i śnieg, także dosłownie dwie, trzy rybki kończymy. Pokażę Wam, co tam udało się złowić. Oczywiście nie będziemy tych ryb ważyć. Przesypię je tylko do podbieraka, tutaj ładnie wypuścimy i z trochę zamarzniętą twarzą mogę powiedzieć, że z przyjemnością tutaj wrócimy. W zasadzie z dwóch powodów. Po pierwsze, bo miejsce jest bardzo fajne. Potencjał na pewno jest, żeby i połowić tych ryb mnóstwo, ale i trafić coś większego. Miałem dobrą rybę na kiju. Myślę, że jeżeli to była płoć, to była na pewno trzydzieści plus. Miałem bardzo dobrą wzdręgę, kilka średnich tych płoteczek. Natomiast no, jest jeszcze jeden powód, dla którego bardzo chętnie tutaj wrócę, ale to Wam zdradzę już na sam koniec, pewnie jak będziemy w samochodzie. Teraz dosłownie jedna, dwie rybki. Pokazuję Wam wszystko to, co udało się złowić. Pakujemy się i uciekamy do samochodu się trochę ogrzać. Ostatnia. Uciekamy. No dzisiaj nie będę miał problemu z wyciągnięciem tej siatki. Ale jakbyśmy posiedzieli tutaj cały dzień. No, nie ma tłumów, ale chociażby ta wzdręga absolutnie przepiękna, kilka przyzwoitych płoteczek. Jesteśmy już spakowani, grzejemy się i jeszcze chwilę rozmawialiśmy tutaj z wędkarzami, bo tak jak wspominałem, ta prawa strona od mostu, no przepełniona ludźmi. No i okazuje się, że nie bez powodu, ale nie dlatego, że biorą tam większe płotki i większe wzdręgi, ale kilka dni temu połowili tutaj bardzo fajnie linów. I o ile dzisiaj żadna fajniejsza ryba nie padła i większość tych wędkarzy też już się zbiera i jest szansa, że te liny po prostu przychodziły gdzieś tam migracyjnie i po prostu trafili w idealny moment, no to myśl o tym, że w lutym da się złowić lina, mocno siedzi już pod moją czapką, także najprawdopodobniej widzimy się tutaj już bardzo, bardzo niedługo, pewnie z fiderkami i z taką myślą i z takim marzeniem, żeby tego lina dopaść. Także żeby nie zachorować, dzisiaj wróciliśmy trochę szybciej, ogrzewamy się, a wkrótce widzimy się albo tutaj na linach, albo w paru innych miejscach, bo planów mamy mnóstwo. Dzięki wielkiej ekipo za dzisiaj, powodzenia, połamania i do zobaczenia w kolejnym odcinku F W A. Adam już gotowy na zbliżenia.
No nie.
Nie gotowy jeszcze?
No nie na zbliżenie.
<laughs>
Dobra, dobra, wyłączymy kamerę. Będziesz inaczej mówił.